W związku z wprowadzeniem w module Płace i kadry obsługi pracowniczych planów kapitałowych umożliwiono księgowanie składek P P K pracodawcy do księgi podatkowej i księgi handlowej. Dodatkowo w przypadku modułu Księga Handlowa umożliwiono zaksięgowanie również deklaracji wpłaty P P K. Składki P P K są widoczne na wypłacie pracownika na czwartej zakładce Ubezpieczenie. Aby zaksięgować je do podatkowej księgi przychodów i rozchodów, należy przejść na zakładkę Płace kadry, Listy płac, następnie zaznaczyć wybraną listę płac i nacisnąć ikonę książki. Jeżeli na liście płac uwzględniono składki P P K pracodawcy, to podczas księgowania listy płac do K P I R w księdze podatkowej tworzony jest zapis z następującymi danymi. Data księgowania: piętnasty dzień miesiąca następującego po dacie wypłaty. Kwota: składka P P K pracodawcy. Kolumna trzynaście, pozostałe. Opis: składki P P K za dwa tysiące dziewiętnaście siedem. W księdze handlowej dodane zostały makra umożliwiające zaksięgowanie składek P P K zarówno z listy płac, jak i deklaracji P P K. W schematach księgowych o typie lista płac w pozycji kwota dodano nowe makra. Składki ubezpieczonego umożliwiają księgowanie sumy składek P P K pracownika, składki płatnika umożliwiają księgowanie sumy składek P P K pracodawcy wypłaconych dla pracownika. W sekcji Opis analityczny P P K firmy umożliwia księgowanie kwoty opisu analitycznego P P K pracodawcy wypłaconych dla pracownika. P P K pracownika umożliwia księgowanie kwoty opisu analitycznego P P K pracownika. Natomiast w schematach księgowych o typie deklaracje w pozycji kwota dodano nowe makra. Łączna składka umożliwia księgowanie łącznej składki P P K. P P K ubezpieczonego umożliwia księgowanie łącznej składki P P K wszystkich pracowników. P P K płatnika umożliwia księgowanie łącznej składki P P K pracodawcy wypłaconej wszystkim pracownikom.